Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu. Zobaczcie, dostałam dwie paczuszki od Eggersmana i Poki już jakiś czas je nowe musli, także chciałabym dzisiaj troszeczkę opowiedzieć tutaj właśnie o nim. Także zaczynamy. Mamy pierwszą paczkę karton. Rozpakujemy sobie. Oczywiście leniwa mizerka nie chce jej się iść po nożyczki, więc sobie jakoś tutaj poradzi. Ech. Albo i nie. Dobra. Jakoś sobie poradzi. I uwaga, na wstępie mamy tutaj pełno próbek. Zobaczcie, mamy tutaj próbki Vitalize. Opowiadałam już jakiś czas temu właśnie o tej paszy. Możecie sobie sprawdzić tutaj w poprzednim filmie. Mamy tutaj jakieś musli energetyczne, wysokoenergetyczne, więc też ciekawe. Poki chyba ma nadmiar czasami energii. Także zobaczymy, może jakiegoś innego konia ze stajni poczęstujemy. Mamy tutaj te samo musli wysokoenergetyczne, Vitalize Sport Plus. I mamy tutaj jeszcze jakąś jedną próbeczkę. Green Power. Chyba to w tłumaczeniu zielona moc, nie Jula? <laughs> Zielona moc, więc ciekawe, ciekawe. Na pewno też Poki sobie spróbuję. Green Power druga, Vitalize Sport Plus i Vitalize Sport Plus. Także mamy pełno próbeczek, będziemy testować i najważniejsza tutaj rzecz, muszę wstać. Najważniejsza rzecz w naszej paczce to jest, słuchajcie, nasz granulat, który jemy. Właściwie to Poker je, a nie ja. O granulacie chyba nie muszę zbytnio się rozwodzić. Wiele razy mówiłam właśnie o nim, także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was na jakiś mój film właśnie z unboxingu, w którym opowiadałam o tej paszy. No a tutaj w tej mamy nasze kochane musli i muszę się jakoś do niego tutaj dostać, także Jula przystopuje i już wrócimy do Was, jak rozpakuję. Dobra, i uwaga, jest to musli dla koni sportowych w takiej lekkiej, średniej pracy. Poki ostatnio troszeczkę więcej zaczął pracować, troszeczkę więcej potrzebuje tej energii. Także Eggersman zdecydowało się właśnie na zmianę musli i już Wam mówię dokładniej, Co tutaj jest dobrego w tej paszy? Jest to musli dla wszystkich ras, dla sportowych, dla wyścigowych. Jest również przeznaczona dla koni na wszystkich poziomach pracy. Jest również lekkostrawna, równoważona proporcja wapnia do fosforu. <laughs> Jeszcze raz. Ma również zrównoważoną proporcję wapnia do fosforu. Duża zawartość witaminy E i magnezu wspiera rozbudowę mięśni, także mam nadzieję, że poker będzie mięśniakiem. I może być stosowana jako pasza podstawowa lub jako dodatek. Świetnie się u nas sprawdza, już testujemy drugi worek, także jest ok, jest na razie ok i lecimy dalej. Poki powoli przybiera, ale ostatnio zrobiłam mu wyniki
Badania.
pierwiastkowe włosa i wyszło, że ma bardzo duży niedobór selenu i z tego względu właśnie tak ciężko mu przybrać na wadze, dlatego zaopatrzamy też się w selen, będziemy suplementować i mam nadzieję, że razem z połączeniu z tą paszą Poki będzie z łatwością teraz przybierał na wadze. I jak widzicie, jest tutaj MH, które poprawia witalność naszego konia, odporność oraz ogólny wygląd. Dobra, szybka zmiana otoczenia. Przychodzę z jeszcze jedną, słuchajcie, paczką od Eggersmana. Tutaj mamy trawokulki i rozpakujemy i zaraz Wam pokażę, co tutaj dokładnie się znajduje w tej paczce i pokażę Wam też, jak Poki będzie je szamał. Także otwieramy. Kurde, teraz kosiarka kosi. Dobra, mamy tutaj odgłosy kosiarki w tle, ale mam nadzieję, że to zbytnio nie przeszkadza. Mamy, słuchajcie, próbeczki Vitalize Relax Plus oraz mamy super, hiper fajną, oj, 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 próbeczkę Senior Musli dla seniorków, zobaczcie. I jeszcze mamy tutaj próbeczki. Już Wam mówię. High Energy Musli. Jakieś energetyczne. I uwaga, jeszcze jedno. Green Power. To Poki jadł i lubi. Całkiem, całkiem nieźle. I mamy, uwaga, uwaga, trawokulki. Ach, Dobra, pewnie zastanawiacie się, dlaczego trawokulki razem z Eggersmanem stwierdziliśmy... A, tu jeszcze jedna, zobaczcie, próbka Vitalize Sport Plus. Razem z Eggersmanem stwierdziliśmy, że Pokiemu przyda się jeszcze jeden trzeci dodatkowy posiłek. Wcześniej dostawał jako trzeci posiłek sieczkę, ale sieczka już nam się powoli kończy i u nas trawa jest jeszcze taka średnia, póki jeszcze nie przeszedł na to lepsze pastwisko. Dlatego stwierdziliśmy, że jego trzecim posiłkiem będą trawokulki i powiem wam, jak dostaję 3 posiłki dziennie, to wygląda naprawdę o wiele, wiele lepiej. Także bierzemy te trawokulki i idziemy zrobić mu jedzonko i zobaczycie, jak szamie, czy mu w ogóle smakuje. Także let's go. Także tak wyglądają, moi drodzy, nasze trawokulki. Wsypujemy na razie tak 1/3 miarki. Weźmiemy sobie jeszcze łopatkę moją. Odkręcamy, słuchajcie, wrzątek i zalewamy. Uwaga, trawokulki dla pokera, zobaczymy, czy mu smakują. Chodź. Proszę cię bardzo. Poki jest tak rozpieszczony, że on tylko z łopatki je. Z łyżki. No to nie we włosy bym prosiła. <laughs> No ale ja cię nie będę karmić tak całą, wiesz. Także ja bardzo serdecznie chciałabym podziękować firmie Eggersman za wsparcie brzuszka mojego konia. Jesteście niesamowici i Pokerski uwielbia wasze pasze. A jeżeli wy byście chcieli się zaopatrzyć właśnie w paszę od Eggersmana, to serdecznie was zapraszam i bardzo polecam. A na hasło MIZERKA otrzymujecie rabat, także zakupy stają się jeszcze przyjemniejsze i zapraszam do zakupów. Widzimy się w kolejnych filmach. Buziaki, cześć i pa!